Nie myśl, że małe kwoty ci ochronią. Dzisiaj system fiskalny widzi wszystko. Każdy przelew, nie tylko te duże. Przykład. Przelew w kwocie pięćdziesiąt tysięcy złotych opisany za koncert. Mało jasny tytuł i informacja z banku trafia prosto do urzędu. Banki raportują podejrzane lub mało jasne transakcje do G I F u, a stamtąd informacje trafiają dalej, czyli do skarbówki. Co to znaczy podejrzane? Na przykład przelew opisany za usługi, rozliczenie, przelew dla Ciebie. Brzmi niewinnie, prawda? Ale system odczytuje to jako próbę ukrycia celu płatności. Nawet małe kwoty, jeżeli powtarzają się regularnie, łączą się w określony schemat, który fiskus analizuje automatycznie, a dane z Twoich przelewów są przechowywane aż przez pięć lat. A to oznacza, że kontrola może dotyczyć tego, co przepłynęło przez Twoje konto dawno temu. Jak się uchronić? Używaj jasnych, opisowych tytułów, na przykład projekt graficzny, konsultacje marketingowe, naprawa sprzętu, zakup towaru. To nie tylko dobra praktyka, to Twoja realna ochrona przy każdej przelewanej kwocie, dużej czy małej. A jeżeli chcesz mieć pewność, że Twoje rozliczenia są prawidłowe, zrozumiałe i bezpieczne, skontaktuj się z nami. Prowadzimy księgowość w taki sposób, abyś Ty spała, spał spokojnie, nawet gdy urząd patrzy z bliska.